Na podstawie tych rysunków mamy określić prawdziwość podanych zdań i zacznijmy od tego, czy trójkąt K L M nie jest równoramienny. No i mam sprawdzić, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. Zacznijmy w takim razie od obliczenia. No i tak naprawdę, skoro mamy tutaj ob-, dokonać obliczenia, to musimy wyliczyć wartość tego kąta. Jeśli poznamy wartość kąta i któryś z tych kątów będzie się po prostu nam się tutaj powtórzy, to oznacza, że z definicji występujące nam takie miary takich samych kątów przy jakiejś podstawie będą nam oznaczały, że dany trójkąt jest trójkątem równoramiennym. Spróbujmy w takim razie to przeliczyć, zobaczmy, jaka tam wartość będzie nam się w tym momencie tam pojawi. Więc, e, oczywiście miara kątów, powiedzmy, że to jest wartość alfy. E, I teraz tak, alfa dodać wartość sześćdziesięciu dwóch stopni, dodać pięćdziesiąt dziewięć stopni, to ona będzie musiała nam w tej sytuacji wynosić wartość dokładnie sto osiemdziesiąt stopni, bo taka jest suma kątów w trójkącie. No i teraz, e, jak sobie to dodamy te wartości ze sobą, to alfa dodać sześćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt dziewięć, to mamy łącznie sto dwadzieścia jeden. I tyle nam będzie wynosiła wartość, e, połączenia tych dwóch kątów, czyli to sto osiemdziesiąt stopni, czyli dalej przeliczając alfa nam będzie wynosiła sto osiemdziesiąt odjąć sto dwadzieścia jeden, a to jest nic innego, tylko wartość pięćdziesięciu dziewięciu stopni. Skoro alfa nam wynosi pięćdziesiąt dziewięć stopni, no to znaczy, że te kąty nam się powtórzyły przy jednym i drugiej podstawie, więc tutaj na pewno też w tym miejscu będzie po prostu nic innego, tylko siódemka. Skoro tutaj będzie siódemka, będą te same kąty, to znaczy, że ten trójkąt jest równoramienny, co oznacza, że ta odpowiedź po prostu jest fałszem, no bo tutaj stwierdzenie, że nie jest równoramienny, a on przecież jest. Natomiast mamy jeszcze określić, czy trójkąty A B C i K L M są przystające. Przystające co to oznacza? Przystające, inaczej mówiąc, identycznie takie same, czyli muszą mieć te same kąty oraz muszą mieć te same długości boków. No i żebyśmy to określili, musimy sobie poznać długość tego ko-, tego tutaj miary tego kąta. No i to już to obliczenie już dokonywaliśmy tak naprawdę. pięćdziesiąt dziewięć dodać sześćdziesiąt dwa, dodać kąt jakiś randomowy, powiedzmy B T, to łącznie nam będzie musiało nam wynosić sto osiemdziesiąt i to wiemy na pewno, że tutaj będzie sześćdziesiąt dwa stopnie. No i skoro tu jest sześćdziesiąt dwa stopnie, jest to trójkąt równoramienny, tutaj też musi być siódemka, więc jest to dokładnie idealnie taki sam trójkąt jak po lewej i po prawej, czyli ta odpowiedź jest oczywiście odpowiedzią prawidłową, bo te trójkąty są przystające, czy inaczej mówiąc, dokładnie takie same.